Cały czas mam takie samo tło tutaj na live, bo podoba mi się ten księżyc.
Też mi się podoba. Powinnaś zawyć. Zawyj, Ela. No zarycz, no.
Z tym, że jak się przeniosę do studia fotograficzno-filmowego, to tło będzie takie bardziej równomierne.
Mhm. No. I co? Ten zegar. Przecudownie buduje klimat.
Dzisiaj przed live'em wgrywałam właśnie film, który dzisiaj nagrałam z tej sesji zdjęciowej i wyświetlił mi się jakiś film Mateusza Spysińskiego.
Nie jakiś. To znaczy, no jakiś, mogę tak powiedzieć. Natomiast ten jakiś film to jest film, w którym przystawiała się do 18-latka. O, molestowała 18-latka. Więc tak gwoli ścisłości, moi drodzy. Wali sobie takie same tło jak Ela. Mógłbym w sumie.
Słuchajcie, youtubera Mateusza Spysińskiego. Słuchajcie, ja nie rozumiem naprawdę twórców internetowych, innych youtuberów,
Wiesz co, Ela, to jest... Kurczę, powiem ci, że z tobą jest taki problem, że ty wielu rzeczy nie rozumiesz. To od tego zacznijmy, więc to, że ty youtuberów nie rozumiesz, to jest naprawdę wierzchołek góry lodowej.
którzy opierają swoje strony w social media na tym, że krytykują innych twórców internetowych. Uważam, że to jest łamanie postanowień uchwały o ochronie konkurencji zawodowej.
Czegoś takiego nie ma. To znaczy ja kiedyś znalazłem i nie znalazłem. JH chyba coś takiego znalazł. Tak mi się wydaje, ale że koniec końców i tak to nie było to, o czym mówi Ela Gawin. Natomiast zastanawiam się, na czym polega konkurencja, jaka? Nie kulturalna, tylko jaka konkurencja zawodowa?
Postanowień uchwały o ochronie konkurencji zawodowej.
A że nieuczciwa konkurencja zawodowa. No nie wiem, co mógłbym tam znaleźć. Wiecie co, ja wam nawet powiem, że przy ostatnim filmie zastanawiałem się, znaczy, bo ja, że to, że ona będzie chciała, że będzie chciała, że będzie pisała, że mnie pozywa, to wiedziałem. To ja byłem w 100%, po prostu to było bardziej niż pewne. Natomiast, moi drodzy, zastanawiałem się, czy faktycznie w filmie jest coś takiego, co mogłoby sprawić, że mógłbym mieć jakieś gdzieś tam problemy prawne. No to się obejrzałem film i wyszło tylko, że tytuł może, to znaczy, że molestowała. I później przeczytałem, co oznacza molestowanie. I molestowanie to znaczy rozmowę z podtekstem seksualnym. Molestowanie to oznacza ogólnie gdzieś tam dotykanie, ocieranie się, przystawianie do osoby mimo wyraźnego braku zgody. No i ja tam kompletnie w tym filmie nic nie skłamałem, więc kurczę, naprawdę, jakbym chociaż raz powiedział coś niewłaściwego, coś przekłamanego, no to okej, ale tutaj
Dalej są krzywe.
Nie, chyba teraz nie. Nie. Nie, teraz są git. A co zrobiłeś?
No nic, wygięło mnie.
A, no to git są teraz. No więc, no nie było czegoś takiego. Nawet chciałem powiedzieć, no z przykrością stwierdzam, żartobliwie. Natomiast w przypadku Eli Gawin nie ma czegoś takiego jak żartobliwie. Ela twierdzi, że całowanie to nie molestowanie? No, jak Ela to twierdzi, jak Ela tak twierdzi, to myślę, że spokojnie możemy mieć to w dupie.
I nikt nie powinien krytykować osób ze swojej grupy zawodowej, a jeśli
Ale nie, Ela, spokojnie, nie, spokojnie. To możesz odetchnąć z ulgą, nie jesteś kompletnie w mojej kategorii zawodowej. Ja nie jestem patusem, także spokojnie. Jakbyś Góral cię komentował, Rafatus, Magical, Bystrzak albo te patusy z Ukrainy, to wtedy jak najbardziej mogłabyś się obrazić. Ja tutaj jestem w zupełnie innej kategorii.
to robi, no to dla wszystkich
Eryk, ja mam taką samą koszulę nawet jak on, wiesz, taką czarną. Dzięki, stary.
jest oczywiste, że on to robi po to, żeby jak najwięcej
Jeszcze, no tak, góra. No właśnie, bo ja nie kojarzę, żebym był fotografem. I patusem, to przede wszystkim.
korzyści w swojej branży zagarnąć dla siebie kosztem
To jest takie delulu. To jest po prostu takie odklejenie, że ona naprawdę... Ja się zastanawiam, czy ona tak mówi, ponieważ już wiecie, już ma taką formułkę przygotowaną w głowie, czy ona faktycznie jakkolwiek wierzy w to, co mówi, że ja chcę zabrać jej widzów. Ja nie chcę tych widzów. Nie chcę, nawet jakbym ich dał. Mam, stary, w końcu dobijesz do 400 tysięcy widzów. Masz widzów Eli Gawin. Nie dziękuję. No nie dziękuję, no nie.
krytykowania, hejtowania, stalkowania innych osób, które wykonują ten sam zawód.
Rak.pl, bardzo trudny challenge.
Ja
Eni, dziękuję za subskrypcję. To jest ta subskrypcja do Eli Gawin pewnie.
nigdy tak nie robiłam, nie robię i nie będę robić.
No.
Dlatego na przykład teraz była taka afera z imprezą tiktokerki Patrycji Dąbrowskiej, na którą zostałam zaproszona.
No. 1, 0, 2, 50. No i nie pojedziesz, bo...
Nie pojadę tam, już nie będę wdawać się w szczegóły, dlaczego i tak dalej.
O! Nie, że nie pojedziesz, tylko to jest tak w tym żarcie. Jak nie cofnął swoich słów, to nie jadę. A co ci powiedzieli? Że mam nie przyjeżdżać.
Oczywiście nie wszyscy, ale większość. No szkoda, że tak nie jest w świecie youtuberów, influencerów
To mnie będzie coś.
czy w innych branżach, ale to z tego powodu, że youtuberami nie są ludzie przeważnie wykształceni, czy tacy,
Ona będzie ja nie wiem. Ja nie wiem na przykład, co ja bym musiał zrobić, żeby Ela Gawin w końcu zrozumiała, że my jesteśmy na tym samym poziomie wykształcenia. To znaczy ona nie ma doktoratu, ja też nie mam doktoratu. Ona ma magistra, tylko że przerobiła sobie ocenę. Ela, ty masz magistra, ale obroniłeś na słabszą ocenę niż ja.
Zrozum, to ja wstawiłem jeszcze specjalnie, pamiętam, zdjęcie zrobiłem i wstawiłem do niej na grupę bodajże. Ela, zobacz, Ela, zobacz, Ela, zobacz, teraz jesteśmy na tym poziomie edukacji. I chyba mnie wtedy zbanowała. Wykształć się bardziej. A to i tak będzie to słabo.
Którzy sobą coś reprezentują, mają jakieś wartości.
A ja nie mam żadnych. Ja mówię plec i mówię perfum. I spodzień.
I dla nich się liczy zrobienie kariery po
Szacunek ludzi ulicy.
Ja pierdolę.
trupach
Och, dziękuję.
Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Mroczna jądra.
Z uwagi, jakich widzów ma Elka, to serio kto by ich chciał.
Mhm.
Patologia niemal jak ona.
<clears throat> No dokładnie, dlatego ja podziękuję. Z frajerami nie piję. Bardzo dziękuję, Dark Tentacles.
do celu. I taki jest Mateusz Spysiński,
Nie po trupach do celu, tylko po zalanych w trupach do celu może bardziej tak.
youtuber, taka jest Maja Staśko i inne osoby. Przede wszystkim
Jestem jak Maja Staśko. Jestem Mateusz Spysiński, Maja Staśko i inne osoby. Jestem na tym samym poziomie. Ale zawsze wszystko lepsze niż poziom Eli Gawin. To znaczy ten brak poziomu.
oni okłamują widzów,
Nie okłamuję. To znaczy czasem mówię, że stream do rana, a później jednak jestem zmęczony. Albo że zrobię stream o 20, ja jestem o 20:30. Natomiast to są takie małe kłamstewka. W swoich filmach nie kłamię.
manipulują faktami, wymyślają jakieś nieprawdziwe,
Gówno, prawda. Ja powiedziałem to chyba jakieś 2 albo 3 lata temu. Ale się zaczynam denerwować. 2 albo 3 lata temu. Ty mówię tobie? Dobra, dopiszę sobie. Bardzo dziękuję. To mnie na przykład bardzo denerwuje, bo ja w swoich filmach nie kłamię. Ja nie manipuluję, ja nie wycinam rzeczy z kontekstu. Więc ja dosłownie 2 albo 3 lata temu już powiedziałem, pokaż mi jeden fragment, gdzie okłamałem, gdzie zmanipulowałem coś, żeby przedstawić cię w gorszym świetle niż stoisz sama, to przeproszę publicznie. I nie ma czegoś takiego. O Eli Gawin nie trzeba nic wymyślać. Ty skamujesz ludzi? Nie skamuję, przecież miało nie być pasuta, nie ma pasuta. Miałem pominąć Maję, nie ma Mai. Człowieku. Ela jest takim człowiekiem, że nie trzeba nic przekręcać, nie trzeba nic koloryzować, nie trzeba robić żadnej hiperboli. Ona jest jedną wielką hiperbolą. Wielką nie. No tam 1,60 m bodajże.
kłamliwe tytuły swoich filmów, które sugerują, że oni opowiadają o jakiejś sytuacji, po czym okazuje się, że nic takiego nie ma miejsca w ogóle w filmie.
Mhm. Daj mi jeden. Daj mi jeden. Daj jeden mi daj. Ale zmusiłeś Gawin do przeprosin? Cudowne to było. Zagrałem z nią jak z dzieckiem.
Wyciągają zdania z kontekstu sytuacji, wypowiedzi, występy,
Mhm. Ale rozpierdoli to do butelkę przegryzł w tym momencie, nie? Emma, już zapisałem sobie, dziękuję.
fragmenty nagrań i dopisują do tego fałszywą narrację, z tym, że YouTube są mądrzy i
Gówno. A u ciebie ładnie, Mati. A dziękuję bardzo.
ile by tych filmów podłych, kłamliwych ten Mateusz Spysiński o mnie nie nagrał, to każda mądra osoba, która przyjdzie chociażby na mojego live'a, czy oglądnie sobie jakieś moje filmy, to zobaczy, że to jest nieprawda.
<laughs> Czejcie? Ktoś ogląda mój film, na którym ja pokazuję Elę Gawin w całej okazałości. I ona mówi, że po moim filmie ktoś pójdzie do niej na live'a i zobaczy zupełnie inną osobę. Jak? Kurwa! Czy fikołka zaraz zrobię?
Że to ja wiele sobą reprezentuję, a nie ludzie, że to ja wiele sobą reprezentuję,
Co ty robisz? Wiele czego? Wiele patologii, wiele upadków, wiele promili we krwi. Czego wiele? Ela. Reprezentuje... Ela, co ty sobą reprezentujesz? To jest zajebiste pytanie w ogóle.
a nie ludzie, którzy się zajmują stalkingiem, hejtem i nawołują
Stalkingiem. Moi drodzy, chciałem tylko przypomnieć, że Ela ciągle oskarża ludzi o stalking. Ta sama Ela Gawin, która ciągle wszędzie podaje, gdzie mieszka. Dokładny adres zamieszkania, wszystkie swoje numery telefonów, a w momencie reprezentuje biedę umysłową. A w momencie, kiedy byli nad morzem z córką jeszcze, podawała gdzie, przez ile dni i gdzie następnego dnia będą. Kolejna sprawa. I jeszcze kolejna, podawała również, o której córka kończy zajęcia i w jakiej szkole i gdzie aktualnie wtedy się będzie znajdować. I ona mówi o stalkingu. Jakim kurczę pieczony stalkingu?
do linczu wobec innych twórców internetowych.
Lincz. Na ciebie nie potrzeba żadnego linczu. To nie jest... Nie, no weź. Przestań, proszę cię. Dark Tentacles, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, dziękuję za podarowanie pakiecików wspierania. Doceniam ślicznie.
Także tyle w zasadzie mam do powiedzenia. No i tak jak mówiłam, żeby udowodnić to, co mówię, nigdy nie krytykowałam tej Patrycji
No. Aha, zajebiście. Żeby to udowodnić, to ja nigdy nie krytykowałem. Nie, Ela. Żeby udowodnić, pokaż mi jedno nagranie. Jedno nagranie, na którym przekręciłem twoje słowa, albo wyciąłem z kontekstu tak, żebyś wyszła gorzej niż jesteś. Nie da się wyjść gorzej niż jesteś.
Dąbrowskiej, może coś tam powiedziałam w zdenerwowaniu, ale ogólnie się na jej temat nie wypowiadam, ponieważ ja jej nie oglądam.
1, 6, 20.
No, się zdarzają, popełniam błędy jak wszyscy i prawdę mówiąc nie mam też żadnego poczucia winy z tego powodu.
Tak ludzie chcieli. Cóż ja mogę?
To, co robi Mateusz Spysiński
O, widzicie? Ja ogólnie to, co teraz widzimy, to jest prawie 8-godzinny live i ona sobie co jakiś czas o nim przypominała.
czy inne osoby w internecie, to tak naprawdę nie jest atak na mnie, bo ja i tak nie odejdę z
To nie jest atak, Ela, to nie jest atak. Absolutnie. To jest tylko komentowanie rzeczywistości. To dosłownie jakbym był lektorem. Na National Geographic są tam zwierzęta i ja, niczym Krystyna Czubówna, komentuję to, co dzieje się na ekranie. Tu nawet nie ma, tu ja nie muszę komentować, ja nie muszę dodawać żadnej opinii swojej. Ja komentuję tylko to, co widzę.
internetu dobrowolnie.
Niesamowite, że jest level wyparcia, który ona prezentuje. No niesamowity jest. Niesamowity jak najbardziej. Natomiast niesamowite o wiele, znaczy nawet nie niesamowite, nie bawmy się w takie słowa. Nie niesamowite, tylko niepokojące jest to, że 18-latek mógł, znaczy ktokolwiek, ale 18-latek mógł do niej pojechać, żeby robić z nią content. Polski a David Attenborough? Coś takiego.
Chyba że się rozchoruję albo coś mi się stanie. Rozchorować się to znaczy też, że może mi odbić i skasuję kanał na YouTube, ale jak na razie jeszcze tak się
A nie, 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 Ela, nie odbić, tylko odbić. Te króliczki tutaj sobie zostaw, naprawdę, niepotrzebne są.
nie zdarzyło. Co prawda się już odgrażałam wiele razy, że skasuję kanał Discorda, ale nie zrobiłam tego.
No, odgraża się w różnych sprawach. To nie było tylko a propos aplikacji na komputerku twym.
Dlatego, że nie chcę tego zrobić.
Mhm.
I to nie jest atak na mnie, to nie jest walka polityczna, bo ile znaczy moje słowo, no nie mam aż tyle subskrypcji i widzów, żeby też mieć wpływ na wynik wyborów w Polsce, czy na jakiekolwiek decyzje. Ale to jest atak na moją rodzinę przede wszystkim.
A, Ela, to znowu errata. To nie jest atak na twoją rodzinę, kompletnie. To nie jest atak nawet na twoją, w twoim kierunku. Tylko mówimy to, co robisz. Jesteś, Ela, strasznym człowiekiem. Nie twoja biedna mama, nie twoja biedna córka. Ty jesteś strasznym człowiekiem. Kropka, to tak w ogromnym skrócie.
Ten Mateusz Spysiński ma jakąś
Mati, to nie jest wczoraj? Jak nie jest wczoraj, ale dostaję te. Iska. Ja tutaj mam... To, no jak z wczoraj? No z wczoraj to jest. Ela Gawin, patrz. To jest z wczoraj. To jest z wczoraj. 23. Dzisiaj jest 24, więc wczoraj.
obsesję na punkcie mojej córki.
Śmierdzielu jebany. Nie mam żadnej obsesji. Na pewno nie na temat twojej córki. Obsesję mogę mieć a propos swojego YouTube'a na przykład. Bo chcę, żeby coraz lepiej wyglądał, żeby było coraz więcej widzów, żeby lepiej się filmy przyjmowały. Mam obsesję na punkcie perfekcji na przykład. Mam obsesję na punkcie Może miałem na punkcie swojego wyglądu, bo miałem ogrom kompleksów. Natomiast to, że ja komentuję twoje patologiczne zachowanie w internecie, to nie znaczy, że interesuję się twoją córką. Mało tego, ja tematu twojej córki nie poruszam w ogóle. Jedyny moment, w którym poruszam temat twojej córki, to, że ją oddałaś. Że chciałaś chlać, robić YouTube'a i walić się z Markiem na rzecz swojej córki. I to jest jedyne słowo córki, córka, córce w moich filmach. Reszta skupiona jest na tobie.
I cały czas produkuję takie podłe filmy, żeby cały czas moja sytuacja rodzinna była skomplikowana.
Sama ją skomplikowałaś, Ela. Ja tutaj nic nie musiałem dodawać, nic nie musiałem komplikować bardziej.
Żebym nie miała kontaktu z córką, nie mogła jej
A to bardzo dobrze akurat. To z tego się cieszę i możesz nawet zobaczyć mój uśmiech. Proszę bardzo, jeśli to cię jeszcze bardziej zdenerwuje, Ela, to mam to totalnie w dupie. Natomiast wyrządziłaś swojemu dziecku piekło, przez które żadne dziecko, żadne dziecko nie powinno przechodzić. Dzieci się nie tyka. Dzieci są bezbronne i jeśli jesteś człowiekiem, który krzywdzi dziecko psychicznie, fizycznie, w sposób tylko lekki, jesteś śmieciem. Jesteś najgorszym śmieciem, jaki tylko chodzi po ziemi. Jeśli krzywdzisz dziecko na jakikolwiek sposób, jesteś śmieciem.
pomagać, ją wspierać, opiekować się nią.
Nie robiłaś tego w ogóle. Ela, dobra, Ela. To jest 23 sierpnia 2024. Jednocześnie 3 lata temu, 10 kwietnia 2021 rok.
Chciałabym już nie mieć tego dziecka małego, tylko większe, żebym sobie mogła na tych live'ach pić wódkę, zachowywać się jak dziwka, śpiewać piosenki, skakać, szaleć, robić jakieś głupie rzeczy i żeby nikt się do mnie nie przypierdalał, że po prostu znowu coś nie tak. I
No, także masz, proszę, to było wycięte z kontekstu oczywiście, Ela. Chyba ja? Oczywiście, że hej. Rzeczywiście, dlatego ten bluzk, ten przypierdalalala, to właśnie był robot. Ja stworzyłem to nagranie, żeby wyszło na moje.
A każde dziecko potrzebuje rodziców,
Nie takich. Nie takich jak ty, Ela. Nikt nie potrzebuje takiego rodzica jak ty.
bez względu na to, jacy są.
3 lata tak się posypać?
Natomiast popatrzcie na to w ten sposób. Niektórzy z was mają kilkanaście lat.
Mhm.
No i co? Mielibyście taką mamę jak ja i myślicie, że jakaś krzywda by się wam działa, czegoś by wam brakowało?
No. Tak. Wszystkiego.
Przecież dzieci są też mądre.
No przecież są na przykład dzieci, którym na przykład mama w ogóle nie wstaje z łóżka. No to przecież byłabym lepsza niż taka mama, prawda?
Z wieku 13-14 lat już mają jakiś własny światopogląd i wcale
Już myślałem, że do roboty chodzą, powie. Jeszcze 14, 4, 16, 18 mówiłem, nie?
do końca rodziców nie słuchają.
Mhm.
Z kolei takiego małego dziecka 5-letniego, 6-7 nie można też nakłonić do jakichś sposobów swojego życia czy stylów zachowania, bo to jest dziecko i ono żyje w swoim świecie.
Jeszcze nie może chlać, to słabo. 4, 16, 18 jeszcze miałem wyłączyć.
Współpracowniczki, czyli przez ciebie chociażby.
Aha. Czy nie wiem.
Natomiast, bo Mateusz Spysiński nagrał film, że ja molestuję. Mateusz, ja nie chciałabym być molestowana przez ciebie, bo po pierwsze
Po pierwsze, nigdy bym cię kurwa nie dotknął. Tu jest po pierwsze, nawet nie, a po drugie. Nigdy. Nigdy bym cię nie dotknął. Dosłownie można zacytować tutaj Deadpoola, że jakby przebywanie obok Eli Gawin kojarzy mi się z dwoma menelami walącymi się w obszczanym bucie. I to jest dosłownie to, jak ja to widzę. Autentycznie brzydzę się tobą jako człowiekiem psychicznie i fizycznie. Kojarzysz mi się z dworcem w Warszawie. Więc po pierwsze, to moje po pierwsze jest, że w życiu, że ostatnio byłabyś kobietą na ziemi. W życiu. Mati, ale możesz uratować ludzkość. W życiu.
jesteś gruby, po drugie jesteś łysy. Mateusz, ja nie chciałabym być molestowana przez ciebie, bo po pierwsze jesteś gruby, po drugie jesteś łysy, po trzecie jesteś głupi,
A ty jesteś alkoholikiem, po pierwsze, po drugie śmierdzisz, po trzecie masz w domu melinę. No nie wiem, tak mamy się przerzucać, czy...
po czwarte jesteś chamski, no.
Nie, ja chamski, to mnie to ostatnie mnie najbardziej zabolało.
No i z czym do gości, no.
Gościem to jestem ja.
O Boże.
Jak ty byś mnie molestował, to owszem, bym cię oskarżyła, ale jak jakiś fajny facet, no to byłabym zadowolona, no.
Ach, no bo molestowanie, przecież molestowanie też może być fajne. Zżygam się.
Każde dziecko
Ona teraz będzie mówiła, że no ale co miało się mu nie podobać? Że atrakcyjna, że fajna, że seksowna, że lubię seks. Kurwa, wiemy to. Obleku jeden.
Atrakcyjne babki, nie? Miła atmosfera, zjadł kilogram krewetek, afrodyzjaków,
Babsko. Zajebiście. I Monika, <laughs> ale śmia... A przestań, Ela, bo ja się... <laughs>
wyspał się, najadł, dostał pieniądze.
Ej, czy idzie spać tam w ogóle?
I czego on jeszcze chciał, nie?
No nie wiadomo.
Bo się okazało, że dupy nie chciał. <laughs>
O ja.
To taki żarcik, nie? Bo
No tak, bo przecież nie wszyscy rozumieją moje żarty.
To taka metafora.
nikt nie planował mu dupy dawać, no ale to już jest tak na marginesie,
No tak na marginesie, wydaje mi się, że bardzo, że gdyby tylko Filip wyraził odrobinę chęci, to nie musiałbyś nawet starać. Elo.
nie?
No ja na pewno nie.
Monika może nie, chociaż Ela ma na nie taki wpływ, że wiecie.
A on taki wielce poszkodowany, a myślisz, żeby nie chciał?
O, ale jakby coś, to nie dostałby, ale co? Ale by nie chciał?
Ja nie wiem, nie.
No to skoro nie chciał, to jest gejem, no. Bo każdy normalny
Nie, Ela, aha, bo, no właśnie, bo to jest ich również argument, że ostatnio jak komentowałem ich live'a, to ich live'a właśnie z tym Filipem, to ktoś mi napisał, żebym wszedł do niej na live, bo akurat gadają o mnie. I one wtedy miały, dosłownie tydzień temu gadały to samo, czy tam tydzień temu gadały to samo, że no skoro one mi się nie podobają, to najprawdopodobniej jestem gejem. Ela, ludzie mają swoje preferencje. Po drugie, nie każdemu zależy tylko na zbliżeniu. Po trzecie,
Ty widziałeś, jakie ma włosy.
to by chciał. No tak.
To hetero by takich włosów nie miał, nie?
No tak, tak. I dlatego nas zaskoczył, bo każdy inny facet to by skorzystał z okazji, nie?
No pewnie tak.
To znaczy, nie, słuchajcie, ja teraz tak żartuję, bo
śmieszne żarty. Całe szczęście Jezus Chrystus, Pan Bóg, moi drodzy, obdarował nas rękoma. Chwytnymi rękoma.
nie spotkaliśmy się w żadnym
One teraz mówią o Filipie i jego włosach.
celu seksualnym.
Ja pierdolę.
Ja nigdy z Filipem, ja z nim
Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Aha, włosy homo.
Oglądam to i nie wiem, czy się śmiać z tego, co ona mówi, czy płakać XDD odbiór.
Mi bliżej do płakania. Ona mówi o włosach, a nie o wąsach. Aha, dobra, to teraz pytanie, czym są homo włosy? Przepraszam za wszystkich gejów wąsaczy.